Ja witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie przygotowałem dla Was taki temat, a mianowicie jak nie zachorować biegając w zimę. Ponieważ część osób decyduje się na to, żeby nie biegać zimą. Chociaż całe wakacje, wiosnę, a nawet jesień biegali regularnie, to zima jest dla nich porą roku nie do przeskoczenia i obawiają się, że właśnie wtedy zachorują, czy to przed świętami, czy to po prostu przed jakimś planowanym urlopem, czy po prostu będą chorzy zimą, bo spowoduje to bieganie. Ale czy warto się tego bać, albo co zrobić, żeby właśnie nie zachorować? Ten cały temat podzielmy sobie na kilka segmentów i na początku zacznijmy sobie od części treningowej. Mówi się, że zimą powinniśmy biegać wolniej i w pewnym stopniu jest to prawda, ale niekoniecznie. Przyjęło się, że osoby, które startują w sezonie wiosennym i w sezonie jesiennym w zawodach, zimą budują bazę tlenową, czyli biegają wolniej, biegają na tętno, tętno zwykle między 130 a 150, zawodowcy biegają na niższe tętno. Mówiąc w skrócie, biegamy wolniej, ale no nie każdy w ten sposób przygotowuje się i niektórzy mają zawody wcześniej, po prostu są cały czas w treningu. Można powiedzieć, że do temperatury minus 20 stopni jesteśmy w stanie realizować wszystkie swoje treningi dosyć normalnie, jednak jest kilka problemów, a mianowicie dosyć zimne powietrze i oddech ustami. Jeżeli biegamy bardzo mocno, szybko i oddychamy, łapiemy bardzo dużo zimnego powietrza ustami, możemy faktycznie troszeczkę spowodować przyspieszenie albo powstanie stanu zapalnego, możemy po prostu zachorować. Dlatego poleca się, żeby te bardzo intensywne treningi skrócić, zredukować i żeby ponad 80% albo przynajmniej 80% treningów zimą było po prostu wolniejsza. I przy takim rozłożeniu treningów całe obciążenie treningowe oraz ten oddech, który podczas treningu tlenowego będzie głównie polegał na oddychaniu nosem, powinien być 100% bezpieczny i sam w sobie trening nie powinien być żadną wymówką do tego, żeby nie biegać na dworze zimą. Dlatego podsumowując, intensywne elementy tak, ale mniej. Ogólnie trzymamy się tego, żeby oddychać naszym nosem cały czas. No oczywiście otwieramy usta wtedy, kiedy mamy mocniejsze akcenty, co nie zmienia faktu, że to powinno być pewną prewencją treningową przed zachorowaniem. Drugi element, który zabezpieczy nas powiedzmy przed zachorowaniem, to jest odpowiednie ubieranie się zimą. No i teraz po kolei. Mam takie trzy zasady. Pierwsza zasada, zawsze ubieram maksymalnie dwie warstwy odzieży zimą. W ogóle nie ubieram trzech, pięciu i tak dalej. Zawsze są to dwie. I za chwilkę przejdziemy do konfiguracji. Druga zasada, dostosowuję odzież do temperatury na dworze. Poniżej zera, czyli jak mam temperaturę na minusie, albo powyżej, powiedzmy od 1-2 stopni do tam 8-10. To jest w miarę podobna zasada. Ostatnia rzecz, dostosowuję odzież do tego, czy są jakieś opady deszczu, śniegu, jaka jest wilgotność. Jeżeli coś pada, no to ubieram się inaczej. No i teraz konkrety. Pierwszą, najważniejszą warstwą jest oczywiście odzież termiczna. I ta odzież termiczna może być po pierwsze Dosyć zimna, czyli taka stricte syntetyczna, poliestrowa, może dodatek poliamidu tam będzie, ale mówiąc w skrócie jest to 100% syntetyk, który mocno ma przylegać do naszej skóry, do naszego ciała, czyli opina nas z każdej strony i ona zapewnia nam taką, powiedzmy, dodatkową warstwę cieplną i służy jako potówka, czyli usuwa wilgoć z naszego ciała. I taką odzież zawsze zakładam w powyżej 0 stopni, czyli jak jest 1, 2, 3, 5, to to jest moja pierwsza warstwa na 100% zawsze. Druga odzież termiczna, ta cieplejsza, na temperatury -1, -5, -10, to jest odzież termiczna z dodatkiem wełny. Najczęściej z dodatkiem wełny merynosa, czyli takiej, powiedzmy, najbardziej jakościowo, gatunkowo i najcieplejszej wełny na rynku. Oczywiście nie w 100% wełny merynosa. Zwykle taka odzież, na przykład kupiona w moim sklepie w Studio Sport na warszawskim Żoliborzu, koszulka z długim rękawem Brubecka, bo tam akurat takie mamy w sprzedaży, ma 40% merino, więc to nie jest 100% i bardzo dobrze, bo ona i tak dobrze grzeje, i tak super trzyma ciepło. Reszta materiałów to są syntetyki, ale te 40%, uwierzcie mi, że robi robotę w 100% i jest naprawdę dzięki temu ciepło. Druga warstwa dostosowana jest już do pogody, a mianowicie jeżeli na dworze pada, mocno pada śnieg, mocno pada deszcz, to wtedy kurtka, kurtka wodoodporna na właśnie tą bieliznę. Dostosowuję do temperatury, czyli jak jest na przykład -5 i pada mocno śnieg, no to jest kurtka plus ciepła bielizna termiczna. Jak jest +5 i mocno pada deszcz, to jest cienka bielizna termiczna i dalej kurtka. Czyli kurtka wodoodporna, wiatroodporna to jest podstawa, kiedy cokolwiek pada z nieba. Natomiast jeżeli nic nie pada z nieba, to bluza, ciepła bluza zimowa. Każda firma ma taką zimową bluzę i ona wygląda trochę jak z takiego polarku, również jest 100% syntetykiem, może mieć technologiczne różne domieszki materiałów. No na przykład Mizuno ma coś takiego jak Breath Thermo w swojej odzieży, Asics ma jakieś tam ocieplające materiały, każdy producent ma coś tam swojego. I taką bluzę nakładam znowu na odzież termiczną i tyle. Dwie warstwy, nic poza tym. Umiejętnie ubierając się zimą zabezpieczamy się właśnie przed przechłodzeniem, przed wyziębieniem, właśnie przed mokrym deszczem, tym, że nasza odzież złapie wilgoć i my się wyziębimy. Dwie warstwy w zupełności wystarczą. Ja sobie dobrze zdaję sprawę, że każdy mężczyzna w takiej czapce wygląda jak plemnik, ale ta czapka ma zabezpieczać Was przed wychłodzeniem i jest obowiązkowym elementem odzieży biegowej. Oczywiście możecie zainwestować sobie w opaskę na uszy, na głowę, która też może być wiatroodporna i może być super, ale to nie ma znaczenia. Uszy mają być zakryte. Nie róbmy z siebie małego dziecka, nie idziemy na bieganie na miasto, żeby podrywać laski i żeby się komuś podobać. Mamy by przyjść zdrowi do domu. Także czapka, dodatkowo chusta pod szyję, obowiązkowo jak są chłodne dni zakładamy sobie chustę typu buff i oczywiście rękawiczki, czyli trzy najważniejsze akcesoria. No jeszcze dodam tutaj ciepłe skarpetki, kiedy jest naprawdę zimno.
Obowiązkowo muszę poruszyć kwestię odżywiania i suplementacji. I tutaj przede wszystkim chodzi mi o to, że część amatorów biegania myśli sobie, że skoro biegają i tak spalają dużo kalorii na treningu, to mogą sobie żreć pizzę codziennie i ogólnie odżywiać się do dupy, ale to nie jest prawda, bo każdy z nas, niezależnie od tego, jaką dyscyplinę uprawia, czy to jest kulturystyka, bieganie, trójbój siłowy, czy pływanie, czy jazda na rowerze, albo gra w piłkę nożną, każdy z nas ma obowiązek zdrowego odżywiania się i dostarczania ciału tych substancji, makro i mikroelementów, które sprawiają, że nasze ciało regeneruje się z treningu, więc wy, biegacze, też powinniście odżywiać się zdrowo. Ale nie będę tego tematu jakoś specjalnie szeroko poruszał, bo jest zbyt długi na ten odcinek. Natomiast poruszę temat suplementacji, a mianowicie każdy z Was powinien zbadać sobie metabolit 25OH przed sezonem zimowym, żeby zobaczyć, jaka suplementacja witaminy D3 powinna być odpowiednia w danym okresie. Co oznacza w skrócie, że jedna osoba, żeby osiągnąć określony wyższy poziom witaminy metabolitu 25OH we krwi, będzie musiała jeść 4000 jednostek, a druga 8-12 tysięcy jednostek, no bo 2000 jednostek to możemy sobie wpisać między bajki. Poza tym są jeszcze dwa suplementy, które na pewno zaleciłbym każdemu na stosowanie w okres jesienno-zimowy. Po pierwsze to jest tran rybi i kwasy omega-3 EPA DHA, czyli albo pijemy tran, albo suplementujemy omega-3 w kapsułkach. Ja jestem jednak za tym, żeby kupić sobie tran do picia i spożywać taką jedną łyżkę stołową dziennie każdego dnia. Będzie to jakby dodatkowe wsparcie dla odporności. Natomiast drugim suplementem jest cynk w trochę wyższych dawkach, takich 30-40 mg na noc każdego wieczoru. Z jednej strony będzie lepsza regeneracja, z drugiej strony będzie lepsza odporność, aczkolwiek ten cynk stosowałbym przez 30 dni, po czym zrobił 30 dni przerwy i znowu stosował go 30 dni, tak w kółko w okresie jesienno-zimowym. No ale czasem jest tak, że nie ma cudów i i tak zachorujecie, albo przynajmniej będziecie w takiej pierwszej fazie zachorowania, w której będziecie czuli się dziwnie. Wstaniecie rano, lekko zaboli gardło, albo nie wiem, złapie was katar. Co wtedy robić? Spokojnie, jesteście w stanie dosyć szybko postawić się na nogi. Najlepiej dać sobie 2 do 3 dni wolnych od treningów, od pracy. Najlepiej wziąć L4 w pracy, szybko polecieć do lekarza rodzinnego, niech da Wam 2-3 dni zwolnienia i 100% odpoczynku. Serio, 100%, czyli nic nie robicie. Albo robicie podstawowe obowiązki domowe, tak żeby wasza żona, mama czy ktokolwiek inny no po prostu nie uwziął się na Was, co nie zmienia faktu, że minimalizujecie aktywność fizyczną do zera, w ogóle nie uprawiacie sportu w tym czasie. Najlepiej spędzić ten czas w łóżku, pić ciepłe napoje, jeżeli boli Was gardło, zrobić sobie jakąś płukankę z solą i wodą utlenioną i szczerze w ciągu 2-3 dni jesteście w stanie postawić się 100% na nogi i wrócić do treningów, albo do swojego planu treningowego, albo nawet lepiej zrobić sobie lżejszy tydzień z mniejszą objętością biegową i z mniejszym, wolniejszym tempem na niższym tętnie i zobaczycie, że to da Wam najlepsze efekty. Napiszcie mi w komentarzu, jakie Wy macie sposoby na zimowe choroby I czy biegacie zimą. Mam nadzieję, że biegacie zimą i nie odwalacie maniany, że dajecie sobie spokój. Część biegaczy, wiem, tak, chodzi na siłownię i biega na bieżni, ale ja bym tak nie potrafił. Strasznie nie lubię biegać na bieżni mechanicznej. Dla mnie bieganie to jest tylko na dworze. Także dzięki za dzisiaj, trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.